Machnij ręką. Jak już, to już. Ajt. I jest ze mną mój ulubiony poznański wykonawca, czyli Kroolik Underwood.
Gnieźnieński w sumie.
Gnieźnieński w sumie. Tak czy siak, ulubiony.
Witam.
Cześć, Macieju.
Cześć. Cześć, witam. Gosiu.
Rozmawiamy o kobietach. I nie wiem, czy jesteś na to gotowy, bo zacznę z grubej rury. Nie będziesz miał długo do namysłu.
Dawaj.
Jakie wartości powinien przekazać dziecku rodzaju męskiego, czyli synowi, ojciec, a jakie matka? Czy w ogóle to się rozgranicza? Czy są jakieś wartości, które może przekazać tylko matka, a które tylko ojciec?
Nie, raczej wspólnie powinni przekazać miłość, szacunek.
Mhm. Ale myślisz, że matka jest w stanie przekazać, że zależy jaka matka, ale taka stereotypowa kobieta, może nie skupiajmy się na konkretnych osobach, jest w stanie przekazać synowi to, że trzeba być twardym, a ojciec na przykład to, że trzeba pomagać słabszym?
To, jasne, że to.
Czy to,
Chociaż akurat moja żona jest bardzo twarda, więc myślę, że mojemu synowi jest w stanie to przekazać, nie? Może nie wszystkie kobiety są takie, ale no na pewno. A z kolei jeśli chodzi o mnie, na pewno jestem w stanie przekazać jemu, że co mówisz?
że trzeba na przykład pomagać słabszym albo kobietom i ty jesteś w stanie to zrobić?
No to na pewno jestem. Na pewno chcę to mu przekazać.
Czyli ty mówisz o swojej takiej sytuacji zamkniętej, hermetycznej, domowej, że jest to możliwe i tak powinno być.
Mhm. No jest możliwe.
Dwie strony to powinny robić. A myślisz, że kobieta albo mężczyzna w tym domu, gdzie są dzieci, powinni wyrażać się przeciwstawnie do siebie w jakichś sytuacjach, to znaczy pokazywać dzieciom, że się ze sobą nie zgadzają, czy zawsze powinni trzymać sztamę i zawsze wobec dzieci pokazywać, że się wspierają i że decyzja drugiego małżonka, czy też po prostu rodzica, partnera jest słuszna zawsze, choćby się z tym nie godzili.
No powinni, ale to jest ciężkie, czasami ciężkie, trudne do zrobienia, nie? Tak już zależy od charakteru pewnie. Ja akurat jestem taki dość wybuchowy z natury. Moja żona tak samo i często jakieś tam nagle wyskakują, wiesz, rzeczy, gdzie później sobie przekalkulujemy, że to było głupie i niepotrzebnie.
Przed dziećmi, tak?
No.
Mhm, okazywać coś takiego.
Nie powinno się tego robić, aczkolwiek nie będę ściemniał, że tego nie robię, nie? Bo czasami takie sytuacje się zdarzają.
Jest luz.
Powiedz mi, bo ty jesteś takim raperem, który również bardzo często śpiewa, co ja bardzo, zresztą gadałam o tym z Ryśkiem i bardzo sobie cenię i bardzo mi się to podoba i uważam, że też powinieneś o wiele częściej wykorzystywać ten swój talent, ale z drugiej strony, patrząc na to okiem, próbuję męskim, choć mężczyzną nie jestem, może się wydawać, że facet, który śpiewa jeszcze nie w taki sposób brudny, raperski, tylko po prostu czysto, gładko, delikatnie, momentami romantycznie, jakoś poetycko, może być postrzegany jako ktoś bardziej wrażliwy, a przez to miękki.
Mhm.
I zmierzam do tego, czy dobrze jest, gdy mężczyzna pokazuje taką swoją naturę drugą, wrażliwca, czy zawsze powinien być twardy i dlaczego? Dlaczego jest dobrze albo źle?
To znaczy akurat w moim przypadku jest tak, że ja ogólnie lubię rapować, ale niekoniecznie do końca jestem raperem, nie? W moim mniemaniu. Ja bardziej się uważam jako artystę takiego wszechstronnego. A akurat śpiew, czy ogólnie tworzenie muzyki pozwala mi tam pokazać swoje jakieś uczucia, bo na co dzień jestem taki trochę szorstki, właśnie hardy typ i tylko jakby to mi pomaga jakoś tam te uczucia pokazać szerzej, nie?
Mhm.
Ludziom.
Nie wstydzisz się?
Nie, czemu bym się tego wstydził?
A jaka jest reakcja? No właśnie tak mi się wydaje, że stereotypowy mężczyzna, chociaż ty akurat nie wyglądasz też jak stereotypowy, powiedzmy, wokalista, więc to może inaczej być odbierane, ale myślę, że stereotypowy mężczyzna o facetach, którzy śpiewają i śpiewają w sposób wrażliwy, może myśleć właśnie w ten sposób, że jest to osoba miękka i taka, która nie jest wystarczająco męska w jakiś sposób. I ty się nie boisz takiej opinii? Ja nie...
Czy wiesz, gdybym na przykład miał jakieś takie, nie wiem, problemy ze sobą tego typu, nie, że nie wiem, no, nie wiedziałbym, kim jestem i tak dalej, to może bym nawet tego nie robił, nie?
Zaburzenia samowartości, tak?
Ale wiem, kim jestem, jak jestem na co dzień, wiesz, wiem jaką, znam swoją wartość bardzo dobrze i nie wiem, no, nigdy właściwie nie myślałem o tym w ten sposób, że ktoś mnie odbierze, chociaż jak zacząłem wypuszczać te utwory, to się spotkałem z tymi komentarzami wszystkimi i tak dalej, które, no nie wiem, w pierwszej jakby fazie, jak zacząłem to wypuszczać tak dla szerszej publiczności, jakoś mnie tam dotykały trochę, nie, że nie wiem, a bardziej w ten sposób, no, ale bardziej w ten sposób wiedziałem, ja na przykład wiedziałem, że to jest dobre, to co zrobiłem, a Nie wiem, nie wiedziałem, czy po prostu nie trafiam, kurde, w ludzi, czy w ogóle to nie jest ta publiczność, czy...
Mhm. I dotyczyły właśnie śpiewania tej części? Ale odbiór był inny. No właśnie nad tym odbiorem się zastanawiam. A mężczyzna według ciebie powinien w ogóle pokazywać słabości i płakać na przykład? Pozwoliłbyś sobie na płacz przy kobiecie?
Ja ogólnie rzadko płaczę, ale nieraz płaczę przy mojej żonie.
I to jest w porządku.
Jak coś mi się tam...
To jest poprawne, tak mężczyźni powinni robić też, tak?
Każdy facet płacze. To nikt nie powie, że nie, nie? Gdzieś tam samemu albo po pijaku.
Nie ma stuprocentowych twardzieli?
Niektórym... Nie ma.
To dobrze słyszeć taką informację dostać od przedstawiciela przeciwnej płci.
Nie ma. Nie ma, nie ma.
To może wiesz, co to są fiszbiny?
No fiszbiny to oczywiście, że wiem.
To co to jest?
To są te takie druty w staniku, co tworzą kształt całego tego.
A jakie to są włosy karbowane i czym się różnią od kręconych?
Karbowane to są te takie na gorąco robione,
Mhm.
chyba takie, nie? Takie frytownica czy coś takiego.
Próbuję się nie uśmiechać, żeby ci nie Karbownica.
Czy tam karbownica, no to tak wygląda takie.
Mhm.
A kręcone z kolei to jest jakaś tam trwała czy coś, wałki tam.
A mogą być naturalnie karbowane?
Mogą być.
I naturalnie kręcone też mogą być.
Też mogą być.
A jaki to jest makijaż permanentny i gdzie się go robi?
Makijaż permanentny jest robiony w studiu tatuażu permanentnego.
Mhm.
Maszynką taką do tatuażu, tam kreski co.
Kreski coś, czyli gdzie można go zrobić? Na czym? Co można sobie nim pomalować?
Kreski tutaj dookoła oczu, nie? Na powiekach.
Mhm.
Albo nie wiem, brwi może. Też chyba się robi jakoś tak, nie?
A czym się różni szminka od pomadki?
Niczym.
Prawie niczym. A czym się różni bluzka od tuniki?
Bluzka to jest bluzka, nie? A tunika to jest chyba takie bez rękawów, takie, nie?
Prawie. No dobrze, a co to są takie buty Saszki?
Buty Saszki?
Mhm.
Nie mam pojęcia.
Ha.
Tu mnie zagięłaś, nie wiem.
A co to jest zalotka?
Zalotka. Coś z włosami związanego?
Z włosami na oczach, z rzęsami.
Aha, no czyli to sztuczne rzęsy takie było.
To jest taka maszynka metalowa do podkręcania rzęs.
Aha, aha.
Łapiesz je i podkręcasz.
No to już wiem, nie pamiętam.
No dobrze, czyli prawie jesteś specjalistą, ale jednak nie aż takim, jak tutaj <laughs> dostawałam sygnały. Bardzo Ci dziękuję.
Nie ma za co.
Bardzo mi było miło.
Mi również.
Nie było ciężko, prawda?
No.
Nie było ciężkie pytanie.
Normalnie.